Kolejne defibrylatory A E D zawisły w trzech zupełnie nowych lokalizacjach w powiecie starogardzkim. W Osieku na budynku Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej, w Starogardzie Gdańskim na budynku Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie oraz na ścianie Rezydencji LIVE w miejscowości Okole. Dzięki akcji Kociewie nadaje rytm na terenie powiatu są już dwadzieścia dwa takie urządzenia i jak się okazuje, w jednym z przypadków uratowano dzięki niemu życie. Obsługa defibrylatora A E D jest bardzo prosta, dlatego nie powinniśmy bać się go chwycić, o czym przypominają ratownicy z Kociewskiego Centrum Zdrowia.
Są takie, takie punkty specjalnie przygotowane, dwiema dłońmi to chwyta, przekręca tą obudowę, to, ta obudowa schodzi, tak, plomba się zrywa, bo tutaj jest taka plomba bezpieczeństwa, następnie tu jest przymocowane całe urządzenie, chwytamy to wszystko. To jest sygnalizacja dla otoczenia, że to urządzenie zostało użyte, zostało otwarte, zostało wyjęte. My się tym nie przejmujemy. Jak leży poszkodowany, otwieramy sobie tutaj ten nasz zasobnik. Tu są dwie elektrody, one są opisane, tak? Jest elektroda podsercowa i elektroda tutaj naobojczykowa. Ich nie można pomylić.
Gdy mamy umieszczone je na klatce piersiowej osoby poszkodowanej, w momencie uruchomienia proszę się nie bać. Nie będzie żadnego przepięcia. sto dwanaście, uciski klatki piersiowej, użycie A E D. Myślę, że jeżeli będziemy postępować krok po kroku, będziemy wsłuchiwać się w komendę tego urządzenia, strach odejdzie, a okaże się, że udało nam się uratować życie ludzkie.
Dla władz powiatu starogardzkiego akcja Kociewie nadaje rytm jest bardzo istotna, ponieważ dotyka najważniejszej i najcenniejszej rzeczy – naszego życia.
To już szósty rok realizacji tego dzieła, które ma na celu przede wszystkim zwiększenie bezpieczeństwa obywatelek i obywateli naszego powiatu. To, że każda minuta przed przyjazdem zespołu ratownictwa medycznego jest na wagę złota i może decydować o przeżyciu osoby, u której nastąpi nagłe zatrzymanie krążenia, to jest dzisiaj wiedza powszechna. Natomiast to, że w takich sytuacjach warto użyć rozlokowanego w naszym mieście i powiecie defibrylatora, to jest coś, nad czym ciągle pracujemy i myślę, że idzie nam całkiem przyzwoicie.
Przejawem takiej troski o bezpieczeństwo mieszkańców powiatu jest nasz udział w akcji Kociewie nadaje rytm. Dzisiaj zawiesiliśmy dwudziesty drugi defibrylator na terenie powiatu starogardzkiego. Teraz jesteśmy w Okolu, na terenie rezydencji LIVE, Centrum Rehabilitacyjno-Leczniczego, w którym przebywa nawet stu kuracjuszy i to miejsce aż prosiło się, żeby taki defibrylator zawisł.
Defibrylatory A E D są w pełni automatyczne i prowadzą nas krok po kroku, co i jak mamy użyć, niwelując szansę pomyłki praktycznie do zera. Jak ważne jest, aby nie bać się otworzyć zieloną pokrywę, kiedy potrzebna jest pomoc, mówi sam naczelny lekarz Kociewskiego Centrum Zdrowia Robert Wierzba.
Ten aparat, który mamy za sobą, on wspomaga y, udzielanie pierwszej pomocy w wypadku tak zwanego N Z K, czyli nagłego zatrzymania krążenia, i zwiększa wydatnie przeżywalność pacjentów, których dotyczy zatrzymanie krążenia. Mówi się, że udzielenie pomocy z wykorzystaniem tego aparatu w ciągu trzech do pięciu minut po zatrzymaniu krążenia zwiększa przeżywalność do pięćdziesięciu do siedemdziesięciu procent, czyli bardzo dużo.
W gminie Osiek jest to pierwszy defibrylator A E D. Władze gminy cieszą się, że zawisł on na ścianie Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej w Osieku, gdyż znacząco zwiększy to bezpieczeństwo mieszkańców.
Oczywiście bardzo się cieszę z tego, że to urządzenie tutaj do nas trafiło. Rzeczywiście pierwsze w naszej gminie zostało zlokalizowane w centrum tej miejscowości. Mam nadzieję, że nie będzie konieczności korzystania z tego urządzenia, ale na wszelki wypadek niech ono tutaj jest.
Bardzo dziękujemy Starostwu Powiatowemu za to, że zauważyło potrzebę w gminie Osiek zamontowania tego urządzenia. Bardzo fajna inicjatywa, przede wszystkim zwiększająca bezpieczeństwo mieszkańców, gdyż jesteśmy bardzo daleko oddaleni od szpitala. Czas dojazdu z Z R M-u to jest około trzydzieści minut, więc jest to bardzo, bardzo istotna inicjatywa.
Sześć lat akcji Kociewie nadaje rytm, dwadzieścia dwa defibrylatory wiszące na ścianach rozsianych po całym powiecie starogardzkim i przede wszystkim już jedno uratowane życie. Warto jednak pamiętać, że chociaż maszyny są w pełni zautomatyzowane, to nie wykonają tego pierwszego ruchu, kiedy będzie to najbardziej potrzebne. Dlatego nie wahajcie się otworzyć zielonej pokrywy.